Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam przyjemność przedstawić Wam naszego kolejnego wykładowcę, Zbyszek Nowak, przedsiębiorca, filantrop, właściciel ponad 90 spółek i całej masy różnego rodzaju biznesów. Zbyszek będzie u nas wykładowcą. Czego będą mogli się dowiedzieć od Ciebie nasi goście?
No myślę, że przede wszystkim to, że nie dość, że przeżyłem wszystkie formy od socjalizmu do kapitalizmu, to jeszcze przeżyłem od złotówki do milionera czy miliardera, jak tutaj wolisz. Ale powiem Wam szczerze, że doświadczenie życiowe, które zdobyłem przez te 51 lat biznesu, chętnie po prostu chciałbym przekazać młodszym ludziom, zwłaszcza że pewne elementy w życiu, które zdecydowały, czym jestem, można naprawdę przekazać innym dla dobra rozwoju ludzkości. Jak ja zawsze mówię w ten sposób, na kogoś musiało wypaść, ktoś musi ten świat posuwać do przodu, więc chciałbym z Wami posuwać ten świat do przodu.
Więc bądźmy to my. Do zobaczenia na następnym spotkaniu. Cześć! Więc na następnym spotkaniu specjalnie dla Was naszym kolejnym wykładowcą będzie Aga Moczyńska. Jesteśmy właśnie pod jednej z jej inwestycji, gdzie jest właśnie przerabiany bank na 10 mieszkań, ale dzisiaj nie o 10 mieszkań, tylko o tym, o czym Aga będziesz opowiadała na naszym spotkaniu w Sheffield.
Opowiem Wam w szczegółach, jak wyglądał zakup tej nieruchomości i opowiem o tym projekcie oraz o następnych planowanych projektach. Będziemy mówić o liczbach, o tym, jak to jest porwać się na taki projekt i co trzeba zrobić, żeby była jak największa szansa powodzenia. Natomiast oprócz tego opowiem Wam również o tym, jakich metod finansowania używałam i będę używać przy zakupie i wykonaniu tej inwestycji oraz dopowiem również o tym, jakie są perspektywy na rynku kredytów hipotecznych, oprocentowania na najbliższy czas, bo myślę, że każdego z Was nurtuje to pytanie, bo to jest bardzo stresujący i dziwny okres dla wielu z nas, jeżeli chodzi o zakupy nieruchomości, a nie musi tak być.
Tak jak wszystkie kryzysy w historii są cykliczne, pojawiają się, znikają. Kryzys to jest też okazja do nabywania świetnych okazji inwestycyjnych, tak jak właśnie mamy tutaj nieruchomość z tyłu. Więc do zobaczenia w sobotę. Cześć!
Do zobaczenia.
Witajcie, nazywam się Adrian Kolber. Część z Was może kojarzyć mnie z filmów na kanale u Dawida Dowbusza, który to odwiedził mnie podczas remontu naszych nieruchomości. Tym właśnie zajmujemy się na rynku brytyjskim wraz z moją żoną, czyli nieruchomościami.
Jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, to serdecznie zapraszam na Asbiro Investors Sheffield, na którym to z zaproszenia Dawida Dowbusza będę jednym z prelegentów. Opowiem Wam tam naszą krótką historię związaną z nieruchomościami, jak to od praktycznie zera zbudowaliśmy portfolio już 9 nieruchomości. W tym roku będzie to, myślę, 10. Jak budżetowo je remontowaliśmy, jak do tego wszystkiego doszliśmy. Jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, serdecznie zapraszam na Asbiro Investors Sheffield.
Jarosław Biała z tej strony. Chciałbym Was zaprosić na spotkanie klubu Asbiro Investors w Sheffield, gdzie będę jednym z prelegentów. Opowiem Wam o inwestowaniu. O inwestowaniu w metale szlachetne, takie jak srebro, złoto, w monetach, w sztabkach, tak jak tu widzicie. Mamy teraz masowy dodruk, rosnąca inflacja, w Polsce 17% ponad, tutaj mamy prawie 10%. Rosnące stopy procentowe, czyli kredyty idą w górę. Musimy przechować jakoś nasze pieniądze, by je reinwestować w przyszłości z dużo lepszym zyskiem. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić bezpiecznie, zapraszam Was na spotkanie, które odbędzie się w listopadzie w Sheffield. Dawid doda więcej informacji pod tym filmikiem, a my widzimy się na miejscu. Do zobaczenia, cześć.
Cześć! Robimy mały update co do kolejnego naszego spotkania. Konferencja, która będzie się odbywała nie 5, a 12 listopada. Uwaga, 12 listopada. Wyjątkowo nie odbędzie się na hotelu. Nie będzie to tym razem w DoubleTree by Hilton. Wyjątkowo jednorazowo będziemy robić imprezę tutaj na Sheffield United Stadionie, więc dla osób, które przyjeżdżają pierwszy raz do Sheffield, bardzo prosty dojazd, wjeżdżamy tak naprawdę główną drogą do miasta, jeżeli jedziemy tutaj niedaleko do autostrady, zaraz obok jest rondo, z ronda zjeżdżamy i mamy wielki parking, który będzie dla nas udostępniony na 12 listopada. Chcę Wam pokazać, żebyście po prostu nie stresowali się, gdzie się macie kierować. Ten parking jest bezpłatny dla wszystkich naszych uczestników, więc o nic nie musicie się martwić. I główne wejście będzie tu przy tym szarym napisie Platinum, tak? Czyli wchodzimy prosto tutaj drzwiami do Platinum. Akurat te drzwi dzisiaj są zamknięte, więc my wejdziemy bocznymi drzwiami. Akurat przygotowują salę po imprezie chyba na jakąś kolejną konferencję, więc zaraz jak wejdziecie do środka, przez te tutaj główne drzwi, tu będzie taki specjalny ustawiony W korytarz i prosto jak gdy wejdziecie stąd, kierujecie się na wprost. Tu będą nasze dziewczyny, nasze hostesy na recepcji, wydają Wam identyfikatory, a następnie po prawej stronie, jeżeli ktoś potrzebuje, jest toaleta. Nasze tutaj przedsiębiorcze dzieci po tej stronie będą miały swoje stoły, gdzie sprzedają swoje wyroby, różne rzeczy, lemoniadę, ciastka, kto co tam stworzy, to próbuje sprzedawać, tak? No i oczywiście będzie stół z książkami, a po tej stronie będziemy mieć bufet, tak? Zazwyczaj jak mieliśmy w DoubleTree by Hilton, z tego tytułu, że tam są restauracje w hotelu, tym razem zdecydowaliśmy się robić imprezę z bufetem, więc będzie również ciepły posiłek, ale uwaga, to nie jest, słuchajcie, posiłek u mamy, jesteśmy, pamiętajmy, w Anglii, więc ja nie mogę odpowiadać za brytyjskich kucharzy. Mam nadzieję, że wszystkim będzie smakowało, ale tak jak wspomniałem, nie gotuje moja żona, ani nie gotuje moja mama. Więc sala będzie tak, jak widzimy, będzie wzdłuż, tak? Tylko my będziemy przy okrągłych stołach i będziemy mieć po tej stronie trzy ekrany. Jeden, drugi na środku i trzeci. Więc wszyscy będziemy skierowani w tą stronę, tak, żebyśmy mogli również prezentację widzieć na każdym ekranie. I na samym środku, tak, mamy te stoły w tym miejscu. Po konferencji, po wszystkich wykładach, Państwo, którzy będą siedzieli przy tych stołach, te stoły będzie trzeba opuścić, ale się nie martwcie, na pewno będą inne miejsca, na pewno się zwolnią, bo nie zawsze wszyscy zostają na imprezę. A z tego tytułu, że jest sobota, będziemy mieć DJ-a, więc tutaj będziemy również planowali zostać sobie do późnych godzin i również się pobawić przy muzyce. Z tyłu będzie bar, więc jeżeli ktoś będzie miał ochotę, będzie można oczywiście sobie zamówić coś do picia i prawdopodobnie też do jedzenia, bo wiem, że ten bar serwuje również jedzenie. Trudne czasy, tak? Widzimy, co się dzieje na świecie i właśnie po to spotykamy się, szukamy rozwiązań, szukamy możliwości, nabywamy kontakty, zdobywamy wiedzę od doświadczonych ludzi i tym razem nie będzie inaczej. Będziemy mieć wielu, wielu tak naprawdę wykładowców, samych praktyków. Będzie nawet jedna osoba to, no można powiedzieć nawet i miliarder, chociaż on sam nie mówi tak o sobie i nie lubi, jak ja o nim tak mówię, no ale z tytułu tego, że ta osoba ma tyle działalności, no to ja się nie boję i odważam się go tak nazywać, tak? Po przeliczeniu, ile by tego mogło zostać, gdyby to chciał sprzedać. Więc cała impreza, sobota, prawdopodobnie zaczniemy godzinę wcześniej. Patrzcie na wydarzenie, przyjedźcie wcześniej, żeby na spokojnie się zarejestrować. 4 bądź nawet i 5 wykładów. Po wykładach bawimy się do późna, integrujemy się, zdobywamy wiedzę, zdobywamy doświadczenie, nawiązujemy kontakty po to, żeby po prostu budować naszą lepszą i bezpieczną przyszłość. Do zobaczenia w niedalekiej przyszłości. Cześć!
22 lutego 2020 roku, tuż przed światową pandemią, odbyła się największa konferencja biznesowej Polonii w historii UK. Klub Dawida Dowbusza, Asbiro Investors Sheffield, Hotel DoubleTree by Hilton. To właśnie tu spotkało się ponad 400 osób chętnych wiedzy i kontaktów z podobnie przedsiębiorczymi ludźmi. Frekwencja przebiła najśmielsze oczekiwania organizatorów. W samym dniu imprezy pojawiło się ponad 100 nadprogramowych osób. Dlaczego warto uczestniczyć w takich spotkaniach, odpowiedzą sami goście.
Poznałem Dawida Dowbusza, który kupił swoje nieruchomości tutaj już dawno temu. Ja robiłem z nim kiedyś wywiad, spisywałem jego success stories do mnie na bloga. No i od tamtej pory utrzymujemy ze sobą kontakt.
Na tych spotkaniach spotkasz bardzo dużo osób, które tak jak w naszym przypadku, w naszej branży nieruchomości, pomogą skalować biznes i rozwijać ten biznes. Możemy spotkać brokerów, prawników, kapitał możemy pozyskać, ponieważ jest bardzo dużo osób, które mają kapitał, nie mają czasu, żeby szukać nieruchomości, a szukają osób, które im pomogą ten kapitał zainwestować, żeby czerpać zyski.
Dzięki takim meetingom my, jako firma budowlana z Walii, pozyskaliśmy klientów ze Szkocji. Wszystko jest możliwe, naprawdę warto. Przyjeżdżajcie na takie meetingi, integrujmy się.
On robi niesamowitą robotę w tym, że ja już dawno nie pamiętam takiego spotkania Polaków. Event, który przyciąga 400 osób, który przyciąga ludzi, którzy przyjeżdżają godzinami, przyjeżdżają. Ja myślę, że Dawid jest onto something.
Eksperci, praktycy w szeroko pojętej branży nieruchomości, w finansowaniu inwestycji i biznesu, specjaliści w dziedzinie prawa, księgowości oraz profesjonalni wykonawcy podzielili się wiedzą i doświadczeniem w swoich specjalizacjach. Najważniejszy oczywiście networking trwał do późnych godzin nocnych, gdzie na parkiecie, przy barze czy w hotelowej restauracji można było wymienić się wizytówkami, dowiedzieć czegoś ciekawego od najlepszych ekspertów w swoich branżach i nawiązać wartościowe relacje z fantastycznymi ludźmi.
Jesteśmy właśnie na jednym z naszych spotkań Asbiro Investors, gdzie za mną mamy obecnie 400 osób. Są to ludzie, którzy przychodzą po to, żeby poznawać specjalistów, ekspertów z różnych dziedzin prawa, księgowości, finansowania, biznesu czy inwestycji.
wykonawców. Jest to tak naprawdę cały wachlarz ludzi, z którymi możemy współpracować, o których możemy się uczyć, z którymi możemy budować relacje i tworzyć biznesy. Więc jeżeli chcesz odnosić sukcesy w inwestycjach, w biznesie, to przede wszystkim powinieneś poznawać praktyków, nie teoretyków. Nie samo you can do it, ale przede wszystkim numer jeden, how to do it. I takie spotkania pomogą Tobie zdobyć odpowiednie kontakty, wiedzę, a z czasem również sam pozyskasz doświadczenie. Więc jeżeli uważasz, że mogłoby to być wartość dla Ciebie, to zapraszam Cię na nasze spotkania, jakie organizujemy w Wielkiej Brytanii, ale nie tylko, również w Norwegii, Szwecji, teraz w Irlandii, w Niemczech, w Monachium, więc mamy coraz więcej klubów, kluby, które skupiają się na tym, żeby nie robić Wam sprzedaży, ale żeby spotykać Was, poznawać, żebyście się rozwijali i żebyście robili nawzajem ze sobą biznes. To jest nasza idea klubu, więc zapraszam Was serdecznie. Cześć!